Dzień dobry widzowie, dzisiaj coś nietypowego, bo będzie to realistyczny przejazd Covetem w formie egzaminu na prawo jazdy. Zdaję sobie sprawę, że ten egzamin nie wygląda tak w prawdziwym życiu, ale mam nadzieję, że będzie fajnie.
Zostawcie subskrypcję, takie rzeczy. Dzisiaj egzamin na prawo jazdy. Panie Oliwierze, proszę pojechać strzałką, którą pan widzi po lewej stronie od siebie. Proszę pojechać do przodu za strzałką. Proszę jechać dalej. Stop. Musiałby się teraz pan ustawić prosto do tych barier. Będziemy robić test hamowania. Nie tyłem, proszę pana, przodem. I niech pan zahamuje w którymś momencie, żeby nie walnąć. Dobrze, test zaliczony. Teraz proszę wyjechać z parkingu w stronę mostu. Oczywiście pamiętać o kierunkowskazach, znakach stop. I niech pan jedzie prosto. Oj, brak kierunkowskazu, proszę pana. Pierwszy błąd. Ale proszę się nie przejmować, proszę jechać dalej. Pan pamięta, żeby się zatrzymać na przejściu. <laughs> No niestety, proszę pana, będzie to drugi błąd. Proszę jechać dalej. Dobrze. Niech pan jedzie prosto, pan uważa na wszystkie znaki. Kiedy panu powiem, co pan skręci. Dobrze, już nie było tego. Proszę się zatrzymać. Kierunkowskaz w lewo i proszę skręcić w lewo. Pięknie. Teraz proszę jechać do przodu. Tam wjechać na górę. Oczywiście pamiętając o wszystkich znakach. No pan może jechać śmiało dalej. Pan wyjedzie poza miasto. Tą drogą do końca pan wyjedzie poza miasto.
Ajajaj, trzeci błąd. Uznajemy, że będzie 5. Proszę jechać dalej. Proszę uważać. <laughs> Czwarty błąd, proszę pana. Przejechał pan na czerwonym. Ma pan zielony, może pan jechać do przodu. Aj, czerwone będzie teraz, proszę pana. Czemu pan nie jechał? Ale proszę jechać do przodu. Co się dzieje? Pana. Proszę uważać! Stój! Ajajaj. Czwarty błąd. Pan ma jeszcze jeden błąd do popełnienia i pan nie zdaje. Proszę jechać dalej. Zielone. Czemu pan nic nie mówi? Zestresowany pan jest? No dobrze, rozumiem. Też bym się stresował. I proszę dojechać do najbliższego skrzyżowania. To proszę pamiętać o przepisowej prędkości. Tutaj jest do 70, więc pan może na spokojnie mógł depnąć. 1-3 multipoint. A proszę uważać na znak. Dobrze, proszę pana. I teraz prosiłbym pana skręcić w prawo. Kierunkowskaz i jedziemy. No, zielone już może pan jechać. Super. Proszę wjechać na autostradę i kierować się w stronę... W sumie niech pan jedzie do przodu ciągle, przez tunel przejedziemy. Tutaj jest do 120, może pan jechać na spokojnie. Tyle, ile fabryka wyciśnie, wątpię, że 120 pojedzie ten rzęch. Oj, proszę tutaj wjechać. Przepisowo. Wie pan co, jak już jesteśmy na autostradzie, to niech pan pojedzie na tor wyścigowy.
Dobrze, na razie wszystko jest dobrze. Albo proszę pana, niech pan na wieżę wjedzie tutaj. Może pan zawrócić tutaj. Nie ma problemu. Tu nikt tak nie jeździ, może sobie pan tak zawróci. Proszę tylko uważać na samochód. Trochę to kosztowało taki samochód. A co pan narobił? Pana może pan wierzyć. Proszę tu uważać, to jest bardzo stroma droga. Już wiele kierowców się tu wywaliło. Wyrzuciliśmy już 3 kowety przez to. Nawet jedna Pesima była. Kurczę. Pan to widzę. Jeździł pan coś kiedyś na torze? A no tak. Przepraszam, nie powinienem się odzywać. To widzę, że to wprawa. I tak. W sumie może pan zrobić manewr zawracania i wracamy na... Albo nie będziemy wracać na parking, bo to trochę nam długo zajmie, więc jakby pan mógł wrócić w sumie na... Tak już popatrzę dla pana. Jakby pan mógł wrócić... No załóżmy, że pan zjedzie z tej góry i pojedzie na najbliższą stację benzynową. Zatankujemy samochód.
Pan pamięta, że te znaki. Pan co? Stacja jest w prawo. Chyba. O ile pamiętam. On się za nami. Ale jak pan pamięta trasę na stację, to proszę jechać. To już malina. A pan jedzie obok turboburgera pewnie. Dobrze. O proszę, speed limit jest. 50 było napisane. Proszę zwolnić. Tam już widać stację. No tu pana czeka najcięższy manewr przy stacji. Więc proszę. Pan tu zakręci. Nie będziemy się bawić w jakieś zawracanie do końca ścieżki, do końca trasy. Jesteśmy Elką, to możemy. Uważaj, a zielone, super. Proszę uważać. O, widzę, że zielone może pan jechać. No i tutaj tylko zajechać na stację. Dobrze, proszę pana, to był test. Dziękuję panu za uwagę. Może pan wysiąść, pan zdaje. Proszę tylko z papierami do urzędu i wszystko będzie dobrze.